W tym odcinku dowiesz się, jakie korzyści zdrowotne płyną z picia jednej lampki wina dziennie. Wino swoje niesamowite prozdrowotne właściwości zawdzięcza związkowi, który nazywa się resweratrol. A oto wymieniona w punktach lista korzyści zdrowotnych regularnego spożywania niewielkiej ilości wina. 1. Udar mózgu. Resweratrol zawarty w winie chroni nasz mózg przed udarem. Efekt ten uzyskujemy poprzez zwiększenie stężenia oksygenazy hemowej, czyli enzymu, który chroni komórki nerwowe mózgu przed uszkodzeniem. Kiedy pojawiają się pierwsze objawy udaru, mózg w pierwszej kolejności wykorzystuje ten enzym, aby nie dopuścić do rozprzestrzenienia się udaru. Zatem odpowiednie stężenie oksygenazy hemowej może całkowicie zapobiegać uszkodzeniu mózgu po udarze lub minimalizować jego zasięg. 2. Utrata wzroku. Najczęstszymi przyczynami utraty wzroku jest retinopatia cukrzycowa oraz zwyrodnienie plamki żółtej. Choroby te są chorobami wtórnymi, najczęściej występującymi w przebiegu cukrzycy. Natomiast powstają z powodu nadmiernego wzrostu naczyń krwionośnych wokół, które określa się mianem angiogenezy. Resweratrol zawarty w winie zapobiega niekontrolowanemu wzrostowi naczyń krwionośnych. 3. Ciśnienie krwi. Procyjanidyny zawarte w winie pomagają utrzymać zdrowe naczynia krwionośne. Mają one także zdolność do obniżania ciśnienia krwi. 4. Rak jelita grubego. Badania przeprowadzone w Wielkiej Brytanii w 2015 roku wykazały, iż spożycie małych dawek resweratrolu zawartego w winie ma zdolność zmniejszenia wielkości guza jelita nawet o 50%. Co ciekawe, duże dawki resweratrolu miały mniejszą skuteczność. Zjawisko to należy interpretować w ten sposób, iż komórki nowotworowe przy nadmiarze resweratrolu nabywają oporności. Oczywiście przeciwnowotworowe działanie resweratrolu oparte jest na hamowaniu angiogenezy, czyli tworzeniu się nowych naczyń krwionośnych. To właśnie nadmierna ilość naczyń krwionośnych i tworzenie się nowych naczyń jest charakterystyczne w guzie nowotworowym. Poprzez hamowanie tego zjawiska resweratrol hamuje choroby nowotworowe. 5. Rak piersi. Należy tutaj wspomnieć, iż spożywanie czystego alkoholu zwiększa ryzyko raka piersi. Jednak związki chemiczne zawarte w skórce winogron działają ochronnie i chronią nas przed rakiem piersi. Wszystko to dzięki temu, iż związki zawarte w winie działają jak inhibitory aromatazy, dzięki czemu zmniejszają poziom estrogenu, a estrogen u kobiet pobudza wzrost komórek nowotworowych w przypadku raka piersi. 6. Rak prostaty i rak płuc. W 2007 roku opublikowano badanie, w którym stwierdzono, że mężczyźni, którzy piją umiarkowane ilości czerwonego wina, mają o połowę niższe ryzyko zachorowania na raka prostaty. Ilość wina, która zapewnia ten efekt, wynosi około 150 ml dziennie. Istnieją także badania, które dowodzą, że czerwone wino spowalnia pomnażanie się komórek raka płuc. 7. Trądzik. Resweratrol zawarty w winie jest silnym przeciwutleniaczem, a także ma działanie przeciwzapalne, a stan zapalny jest charakterystyczny dla trądziku. Co ciekawe, udowodniono, iż przyjmowanie doustne resweratrolu, np. z winem, ze stosowaniem nadtlenku benzoilu zewnętrznie, maksymalizuje aktywność przeciwbakteryjną tych dwóch substancji w działaniu przeciwtrądzikowym.
8. Próchnica zębów. Czerwone wino hamuje powstawanie płytki nazębnej, która jest początkowym stadium próchnicy. Badania te zostały opublikowane w 2014 roku. 9. Demencja. Resweratrol zawarty w winie pomaga utrzymać elastyczne oraz drożne naczynia krwionośne. Redukuje także lepkość płytek krwi, co w ostatecznym efekcie zwiększa dopływ krwi do mózgu. 10. Starzenie się skóry. Flawonoidy zawarte w winie chronią naszą skórę pochodzących ze słońca. Promienie ultrafioletowe po kontakcie z ludzką skórą powodują powstanie reaktywnych form tlenu, które utleniają nasze tłuszcze w tkance skórnej, a także uszkadzają nasze DNA. Flawonoidy hamują tworzenie się reaktywnych form tlenu, tym samym chronią naszą skórę przed szkodliwym działaniem słońca. Resweratrol zawarty w winie jest doskonałym przykładem tego, w jaki sposób naturalne substancje mogą pomóc nam leczyć choroby przewlekłe. Ale prócz resweratrolu istnieją setki innych naturalnych substancji, które mogą chronić i ratować nasze zdrowie. Te naturalne substancje blokują toksyny, które zawarte są w pożywieniu. Dzięki temu chronią nasze zdrowie. Piszę o tym w swojej książce Zneutralizuj chemię z pożywienia i odzyskaj zdrowie. A ponieważ jestem lekarzem, wiem, co piszę. Ta książka pomogła już wielu osobom. Pobierz jej darmowy rozdział, znajdziesz ją w linku pod tym filmem.